Cześć, mam na imię Michał.
Nazywam się Piotr Jakimowicz.
Aleksandra Żurek.
Nazywam się Jakub Kołodziejski.
Nazywam się Maciej Mazurek.
Martyna.
Mam na imię Monika.
Mam na imię Ania.
Jestem stażystką w grupie aptamerowej.
Zaczynałam jako technik laboratoryjny. Obecnie jestem naukowym kierownikiem projektu.
Pracuję od dziewięciu miesięcy i zajmuję się rozwojem biznesu.
Jestem menedżerem laboratorium.
Zajmuję się H R-em.
I'm the head of biophysical analysis here at Pure Biologics.
Zajmujemy się rozliczaniem projektów.
Starszy specjalista do spraw administracji.
Lubię zagadki i lubię sprzęt, a tu mam siedemnaście pomieszczeń pełnych sprzętu i zagadek.
Pracuję przy realizacji projektów badawczo-naukowych.
Mogę dostosować pracę do swojego życia, a nie życie do pracy.
Every day it's, it's something new. There are new challenges, um, new discoveries.
Rozwój, e, którego się nie spodziewałam.
Ludzie chętnie dzielą się swoją wiedzą i można się od nich wiele nauczyć.
Praca w Pure Biologics dała mi pewne poczucie stabilizacji.
Wszyscy mamy bardzo istotny wkład w działanie firmy.
Mogę tu robić rzeczy, które lubię. Mogę wykonywać te rzeczy z ludźmi, których też lubię.
Firma rośnie, ale mimo to udaje się zachować ducha startupu.
Mamy szansę stworzyć polski lek.
I've, I've definitely become more organized.
Kochana firmo,
Z okazji dziesiątych urodzin chciałbym życzyć wszystkim
nieustającego entuzjazmu, nieustającego zaangażowania,
na pewno nowych, ciekawych projektów,
dużo kreatywności,
skuteczności i umacniania swojej pozycji w branży biotechnologicznej,
komercjalizacji,
niesamowitych ludzi
i stu lat, albo i więcej.
Ja miałem trochę inny pomysł na to pytanie.
Proszę to natychmiast wyciąć.
Mogę jeszcze raz?
To może wymyślę jakąś lepszą odpowiedź. Chwileczkę.
Ciężkie to pytanie.
Może nie wiem, czy pierwsze ujęcie będzie udane, bo się trochę zaczęłam stresować jednak.